Witamy w kolejnym odcinku naszego blogu. Zauważyliście walizę u Irenki? Nie, dzisiaj jeszcze nie wprowadzę się do domu Generado. Widzieliście zresztą, na jakim etapie jest budowa naszych domów, a poza tym musimy zgromadzić środki na utrzymanie naszych podopiecznych w domach Generado. To do czego ta waliza? A no właśnie, dzisiaj Irenka razem ze swoją grupą będzie po raz pierwszy nocować w mieszkaniu treningowym bez rodziców. To jeszcze jeden krok na drodze do samodzielności. Pamiętacie na pewno swój pierwszy wylot z gniazda rodzicielskiego. To był obóz letni albo studencki akademik. No cóż, nasze podopieczni potrzebują trochę więcej pomocy i wsparcia, żeby dokonać tak naturalnego kroku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Co my wczoraj robiłyśmy?
Wszystko według planu. Tak. Wszystko według planu. I
Byłyśmy na zakupach. Byłyśmy w Lidlu, zrobiliśmy zakupy, trochę nas złapał deszcz. Przyszłyśmy, zrobiłyśmy kolację. Dziewczyny wybrały sobie film.
Mamma Mia.
<laughs> Mamma Mia, więc było bardzo wesoło, świetnie, musical.
Mamma Mia. Musical.
Obejrzały cały. Wszystkie przekąski były zjedzone i chyba wybite z dwa dzbanki herbaty. <laughs> Każda dziewczyna miała swój pokój, ale dziewczyny nie siedziały osobno, tylko cały czas razem. Ira cały czas też uciekała do Klaudii. Przecież się świetnie z Klaudią porozumiewały, bo Klaudia bardzo szybko też przejęła <laughs> rolę osoby. Zrozumiała, na czym polega komunikacja Iry, że ona mówi tabletem.
Teraz ty.
To tyle.
Teraz ja.
No było super, nie było żadnych problemów, ani z myciem.
Przedłużyłyśmy nawet pobudkę, bo miała być pobudka o 8, a zrobiłyśmy o 9.
I było ciężko z wstawaniem. <laughs> Obudziły śniadanie. Dzisiaj też zaczęłyśmy.
Ale był bunt porządkowy.
A, tak.
Tak, tak jak wczoraj były ochoczo porządki, tak dzisiaj już było zmęczenie chyba i tyle emocji wczorajszych.
No. Takie porządki zwykłe po śniadaniu.
I my żeśmy oznajmiły tak, że tutaj będziemy tak, musimy posprzątać pościel.
Ja myślę, że dziewczyny chciały mieć czas wolny.
Tak. Chciałyśmy trochę ukrócić, że tak powiem, obowiązków, czyli tak do minimum zmniejszyć, żeby cokolwiek i dziewczyny miały swój czas wtedy.
Więc my jesteśmy bardzo zadowoleni.
Bardzo.
Bardzo.
Mhm.
Myślę, że pierwsza nocka w mieszkaniu treningowym, mieszkanie ochrzczone, o, tak byśmy powiedzieli, nie?
Tak, tak.
Nas po polskiemu.
A fajne było, fajne było. No.
Czy jeszcze przyjdziesz tu nocować?
Jedzie. Tam to tam.
Z Irą przyjdziesz, tak?
Idę tam, i mado.